Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku Warsztatu Seby. Dzisiaj podsumuję to, co mieliście okazję ostatnio zobaczyć w formie live'a, czyli miecze świetlne RGB, jak ja to nazwałem. Pokażę Wam ostatecznie, co z tego wyszło. Zaczynamy. Wspomnę tylko, że zapis live'a znajduje się cały czas na tym kanale. Jeżeli jesteście chętni zobaczenia, to tutaj w narożniku będzie link do tego filmu. Natomiast, tak jak mówiłem na live'ie, żeby już nie przedłużać, postanowiłem dalszą część zrobić już na offie i pokazać Wam ostatecznie, co z tego wyszło. A wyszło, mam wrażenie, całkiem spoko. Podłączmy to tu. Widzicie? O, zobaczcie, na przykład. No, nie ma to takiej mocy jak te za kilka tysięcy, ale jak widzicie, coś z tego można zdziałać. Tak, ja tu wyłączę tą boczną, o. Mamy zielone, mamy zielone, tak? Ja mówię, to co tu widzicie, to jest kamera typu Handycam JVC, więc to nie jest jakaś wysokiej jakości, ale możecie zobaczyć mniej więcej, jak to tam działa, tak? Podzieliłem to w taki sposób. To jest pierwsza belka, tu widzicie druga belka, tu jest trzecia belka, czwarta belka i piąta belka. Między belkami znajdują się 3 metry przewodu, tak aby można było je rozdzielać w różnych konfiguracjach. Kabel grubszy, więc zabezpieczenie. Widzicie, tak prezentuje się na czerwono, tak się prezentuje na zielono, tak się prezentuje na niebiesko. Czyli widzicie, nic nie straciło ze swojej jasności w stosunku do tego, co pokazywałem Wam przy pierwszym metrze. Został dokupiony kabel trzyżyłowy. Niestety nie udało mi się dostać takiego typowego do LEDów. Udało mi się natomiast dostać taki czarny kabel, żeby się nie rzucał w oczy na planach, do prowadzenia 230 V, ale w przypadku prądu stałego większa średnica przewodów spowodowała także mniejszą stratę i stwierdziłem, że też to się przyda. Kabla łącznie kupiłem 12 metrów, co biorąc pod uwagę, że jest 5 modułów po jednym metrze, przy każdym z nich jest 3, 6, 9, 12 metrów, tak? Czyli po 3 metry między każdym modułem. Sam moduł został w taki sposób zmontowany, że pasek LEDowy Przechodził od początku do końca, następnie trzy przewody cieniutkie wracały do początku, tak aby zasilanie podawać z jednej strony, a nie z dwóch. W tym momencie ten miecz, jak ja go nazywam, ma rację bytu, żeby po prostu z dwóch stron nie było kabli, tylko z jednej. Jak sami widzicie, ma to sens, kosztuje o wiele mniej pieniędzy, niż gdybyśmy chcieli kupić tego typu rozwiązanie, co prawda na baterię, ale umówmy się, większość z nas tutaj, youtuberów, patrzy bardziej ekonomicznie na świat i tam, gdzie można, to lepiej nie przeinwestowywać, bo najczęściej tak jest gdzieś pod ręką gniazdko. W naszym przypadku wystarczy nawet zwykły akumulator 12V, gdyż cała taśma LEDowa jest zasilana 12 V i na samym początku przed sterownikiem znajduje się na końcu wtyczki zasilacz, który to redukuje z 230 V do 12 V. Oczywiście na rynku istnieją różne takie rozwiązania, jak na przykład to. Tak, tutaj włączę. Widzicie, świeci o wiele mocniej, ale za tego typu to jest firmy Godox. Można sobie zmieniać kolory. Może trochę przydimuję. Czyli widzicie, jest dokładnie to samo, co w przypadku tamtych LEDów, tylko tu jest to po prostu zasilanie bateryjne i ładowane przez USB. Poza tym, jak sami widzicie, no, są różne takie programy, które także występują w przypadku LEDów tamtych. Więc sami musicie sobie odpowiedzieć, czy macie pieniądze, żeby zainwestować sobie w wersję ekonomiczną, czy potrzebujecie w pełni modularnego zestawu, który weźmiecie ze sobą na plan. No ale to jest już wydatek minimum 400 zł, jak nie więcej. To jest, mówię, Godox, on jest około półmetrowy. Są metrowe, one kosztują jeszcze więcej, także no jeżeli macie dużo pieniędzy, ok. Jeżeli potrzebujecie tylko jako tło, tak jak widzicie tutaj w tle wiszą sobie już na stałe przypięte od lat i one też robią klimat. Decyzję co do faktu, czy wolicie kupić gotowca, czy zrobić sobie samemu, zostawiam Wam. Pokazuję tylko, że jest faktycznie możliwość zrobienia tego o wiele niższym kosztem niż zakup gotowych komponentów. Zważywszy, że nie każdemu jest potrzebna mobilna wersja miecza. Jeżeli Wam się ten filmik w jakiś sposób przydał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jak widzicie, pojawiają się tu różne samouczki, nie tylko pelet, nie tylko sprawy związane z domowymi majsterkowaniami, ale także Czasem zdarzają się jakieś sprawy związane ze studiem filmowym, tudzież muzycznym. Także zapraszam serdecznie do subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Jeżeli uważacie, że chcecie w jakiś sposób mi pomóc przy rozwoju kanału, to także zapraszam Was do zapoznania się ze stroną na Patronite, gdzie od niedawna pojawił się także Świat Seby. I tutaj, że tak powiem, nikogo nie namawiam, tylko zachęcam, jeżeli by ktoś chciał wspomóc, byłoby fajnie. Ja się będę z Wami już żegnał. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam, cześć.